Tak to trzeba było zrobić, czyli po Shadow wykończyć. Siema, siema, papa. Co tak z rana stream? A bo tak, bo mogę. Bo mogę. <laughs> Bo mogę. Witamy, witamy. To ja się pytam, czemu cię wczoraj tak nie było zbytnio? Co to kurczę? Rodzinka oderwała? <laughs> Że ja się wyspałem, jak mówiłem przed momentem. Wyspałem, wypocząłem i można siekać. Dobra. Rodzinki i Assassin's Creed, a no tak, no tak. No w sumie, w sumie to widziałem, że tam ostro na, na, na ten... Na, na, na ten, na chrzaniarz. Dobra. Pum, pum. W jakiej rozdzielczości gram? Full H D. Na chwilę obecną nic innego mnie nie interesuje, jak tylko Full H D.
Brakuje niektórych dźwięków.
I zrąbałem sprawę. O. Także Full H D przy dwudziestosiedmiocalowym monitorze, znaczy dwóch, tak de facto. Ja próbuję na moim monitorze Full H D, ale obraz jest tak z dupy rozmazany, że jestem udupiony na... Yy... Ja próbuję na tym moim monitorze Full H D, ale obraz jest... No, no tylko pytanie, czy twój monitor jest dwa K, czyli tysiąc czterysta czterdzieści p, czy Full H D, bo jeśli tysiąc czterysta czterdzieści p, no to Full H D, no to tam będziesz miał taką jazdę i będzie wszystko rozmawiane, że szkoda gadać. To to się w ogóle nie opłaca tak zmieniać tej rozdzielczości, niestety. <laughs> Przy dwa K, nie? A czemu ustawiłeś sobie ten Full H D ten na dwa K? Za mało F P S-ów, czy co? Natywny tysiąc czterysta czterdzieści pięć, no. A, <laughs> no tak, no tak. Nie, nie, no ja, ja na razie jeszcze ten, na razie jeszcze full, Full H D, no bo no nie mam jakiegoś mega zarąbistego kompa. Może grafa jakoś w miarę by pociągnęła, ale procek to tak pewnie trochę kiepsko i te F P S-y też by były nie w takiej ilości.
Jak, jak przy Full H D. No. Co go reklamowałem osiem razy, pamiętam. A, tak, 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 wspominałeś, wspominałeś. Mhm. Wspominałeś, wspominałeś. Wspominałeś, wspominałeś. Dobra, poczekamy jeszcze. Czekam jeszcze. Okej, dobra. Jest gites i zrobimy sobie tak. Tak, napiszemy sobie to, żeby było. Zobaczmy, co tutaj mamy. Tu jest, żeby kręcić to. Okej. Dobra. Rodzinka nad głową, gada i nic, nic nie słyszę. Słuchawki założenia, można pogadać kolejny grobowiec D L C. Eee, wiesz co? Tak, chyba to jest... E, tak, to jest D L C K. To jest droga do strachu. Muszę znaleźć biały oddech. E, więc to jest ostatni... Ostatni quest... Nie, to jest przedostatni quest D L C K, natomiast ten ostatni dopiero mogę zrobić, jak ukończę główną fabułę, nie? Przynajmniej tak mówi N P C. Że o, jak się zajmę już tym Amarem, to wtedy mam do, do tam wrócić i tyle. No to. No. Także po tym questie główna fabułka, wykańczamy ją do końca i elo. No. I elo. I elo. Po prostu. No. Więc dzisiaj na sto procent będzie finish.
Pytam, bo nie poznaję, a kiedyś miałem właśnie yy, gola wersję brudnej <laughs> bez D L C. Też wypadałoby mi sięgnąć i ponownie ograć dla D L C. No, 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 dokładnie, dokładnie. Czyli jeszcze muszę pokręcić, widzę. Muszę jeszcze pokręcić. Uh!
Udało się.
Już sądziłem, że spały dostanę.
Zobaczmy, co tam mamy.
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Tam jeszcze trochę zostało, jakby nie patrzeć. Ja się męczę yy, z niektórymi rzeczami. Niestety save'y są limitowane i nie wszędzie można zapisywać i tak dalej, więc, więc trochę jeszcze się przemęczę. Tym bardziej, że gramy tylko co piątek, więc tam trochę jeszcze zostało.
Biały oddech.
Biały oddech. Biały oddech. Strzała lękowa przy uderzeniu tworzy chmurę halucynogennych wyziewów. Proszę, proszę. Skowet małpich bogów ukończony. No. To to było szybkie. <laughs> Mówiłem, dobrze się wyśpię, to kurde zrobię to bez problemu. <laughs> Sterowanie jest z dupy, ale o wiele wygodniej jest na gamepadzie, aniżeli na klawie. No, no sterowanie jest beznadziejne, nie? I dlatego się wkurzam i irytuję. <laughs> Dlatego mi też tak długo idzie. Nie no, chcę, chcę przejść na myszce i klawie, no. <laughs> Powiem ci szczerze, hardkorowo po prostu gram.
Witaj z powrotem. Hej, nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Znalazła go.
Proszę, biały oddech.
Biały oddech.
Dziwne, jak coś tak małego może posiadać tak ogromną moc.
Mam nadzieję, że pozwoli zdobyć rebeliantom przewagę potrzebną w walce z Amaru i jego sektą.
Myślę, że oboje wiemy, że tak będzie.
Uczu, nadal sądzę, że powinieneś opowiedzieć nam tę historię, bo ta blizna jakoś nie pasuje mi do tego przepisu.
Ja naprawdę uważam, że nie ma tu o czym gadać.
<laughs> Otóż jeśli granie na klawie, jedynie w F P S i R T S i cała reszta na gamepadzie. No właśnie, to zależy, nie? Zależy jaki typ gry, nie? Na przykład mm, Hroskel, e, on w Asasyna tylko klawa i mycha, nie? Ja na przykład nie, nie umiem już w Asasyna grać na, na myszce i klawiaturze, więc musi być pad. E, a dlatego, że niektóre rzeczy wygodniej mi się robi na padzie, nie? I to gdzieś tam w którymś Asasynie to wyszło, nie? Mówię, nie, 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 musi być pad. Pad w łapy i do widzenia, nie? Nie będę się mordował, nie? <laughs>
Sekta Kukulkana posunęła się za daleko. Nadszedł czas, by uderzyć. Wciąż na nas naciskają, a my się tylko cofamy krok za krokiem. Jeśli Unuratu nie chce nic zrobić, to powinniśmy ruszyć naprzód bez niej.
Kukuklan. Okej. Dobra, no zobaczmy, co my tu jeszcze możemy zrobić. Ile mamy? Mamy trzy punkty, nice. Idealnie. Małpie stado. Nice. Nice, nice, nice. Co tutaj mamy? O, tu możemy coś wykraftować. O! O, pięknie. Sexy lady. Tego nam brakowało, pięknie. To mnie się podoba. No tak, ja Odysa na padzie ogrywam i wyobrażam sobie na klawie <laughs> go ogrywać. Powiem ci, że wciąga mnie ta gra. Żałuję, że po dwóch latach od zakupu zacząłem <laughs> ruszać. No, no, dokładnie. Gdzie nie są takie żale, że szkoda gadać, nie? Dopiero teraz, no ale tak... Znaczy ja mam sporo zaległości, to dlatego, że grywałem wcześniej sporo w jakieś, nie wiem, koopy, multiplayery i tak dalej. No a teraz bardziej, bardziej kładę nacisk na single, nie? Które chciałbym właśnie pogrywać, bo tego trochę się odłożyła i jest kupa ciekawych, ciekawych, naprawdę ciekawych gierek, więc... I to nie mówię, że tylko triple A, ale także jakieś gdzieś tam indyczki są, albo takie mniejsze, więc... No pełno teraz tego wychodziło, więc chcę to też ponadrabiać. Niektóre starsze, yy, niektóre nowsze, więc...
dwudziestego dziewiątego listopada roku tysiąc sześćset trzeciego.
Tak, przytuliłem.
Po obiedzie Lopez wyszedł z miasta. Poszedłem za nim z obawy, że może nie wrócić. Znalazłem go na brzegu rzeki. Wyglądał, jakby się modlił. Nie chcąc mu przeszkadzać, czekałem. Jego obcowanie z Bogiem trwało przez noc i z żalem przyznaję, że przysnąłem, bo nagle zobaczyłem nad sobą uśmiechającego się pogodnie Lopeza, a wschodzące słońce tworzyło wokół jego głowy aureolę. Pomógł mi się podnieść i mocno mnie uścisnął. Truilos. Wiem, gdzie znaleźć artefakt, szepnął mi do ucha.
Szepnął mi do ucha. Kiedy ogrywałem... Oj, nie wiem, lista jest długa. Niekończąca się lista gier. <laughs> Eee. Niekończąca się lista gier. No dobra. Czas na main dish. Main dish. Jak sobie wejdziesz na Discorda, to tam w powiadomieniach jest przypięty post. Tam mam listę gier, <laughs> którą chciałbym ograć. Ona, ona się nie kurczy, ona się rozszerza. <laughs> Więc no. <laughs> Nie ma lekko. Nie ma lekko. Niestety. No, mam, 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 mam. Wykrzyknik Discord, to będziesz miał linka z zaproszeniem. A gdzie on jest? On jest tutaj, nie? Droga bez powrotu. Yep.
I jak stoimy z tym planem, Etzli?
Jest kilka opcji. Uczuł?
Armia Kukulkana pójdzie Sakbe do mostu z kamienia, by dojść do piramidy. Jeśli zaatakujemy bezpośrednio, mamy szansę ich zatrzymać, ale łatwo mogą nas przytłoczyć liczbą.
Jeśli pójdziemy tędy, będzie bezpieczniej. Musimy się idealnie zgrać. Inaczej nam uciekną.
Może tak i tak. Atakujmy frontalnie, a ja z flanki mogę pomagać jako snajper.
Snajpa.
Wpadną w pułapkę.
To wiąże się z ryzykiem, ale to chyba najlepszy pomysł.
Dobrze, więc jakie masz rozkazy?
Zbierz wojsko. Ruszajmy.
Dzieciak, kurde, tutaj już króluje nieźle. <laughs>
Tu się rozdzielimy.
I, i, i my.
Ty pójdziesz tamtędy.
Ale by się pocięło.
Laro, chciałem ci to dać. Na szczęście.
Etzli, nie mogę.
Po dzisiejszym dniu zaćmienie przestanie być naszym symbolem. My zatrzymamy słońce, a ty usuniesz cień.
Dziękuję. Uważaj na siebie, Jonah.
Ty też, ptaszyno.
Ale ten synchro jest do bani, nie? Amulet Unuratu.
Etzli dał mi połowę amuletu zaćmienia Unuratu. Mam księżyc, a on zostawił sobie słońce. To chyba znaczy, że zamierza przepędzić mrok z Paititi. Trudne zadanie. Mam nadzieję, że ich nie zawiodę.
O, także tak, tak, mam, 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 mam Discorda. Próbuję go też trochę jakoś w miarę rozkręcić, ale tak słabo idzie. No ale no cóż, tak to jest, jak się ma małe community. Ale liczę, że kiedyś z czasem przyjdzie to. Wczoraj ten ja taki jeden ziomek przyszedł <laughs> i się zapytał ten, czy nie chce jakieś boty i że admina chce. Przejrzałem boty i w sumie to tylko dodałem jednego bota z jedną opcją, żebym nie musiał ręcznie <laughs> nadawać rank. <laughs> De facto, więc mm, aż tam za dużo konfiguracyjnie nic nie było do zrobienia. No, ale tak de facto to nikt poza mną nie ma admina. <laughs> A tu, a tu przychodzi nowy człowiek i się pyta, czy może dostać admina, żeby zaimplementować boty. <laughs> Aplikujesz na moda. <laughs> Jakby jeszcze co, co było moderować. <laughs> Jak de facto większość moich moderatorów to znajomi, poza, poza Anem i, i, i Tekko, nie? Akurat An i Tekko to widzowie. Aktualnie teraz znajomi, jakby nie patrzeć. Ale...
No, wiadomo, wiadomo, nie? No wiesz, ja to i tak się robię hobbystycznie od ponad pięciu lat, więc... Jakichś większe oczekiwań nie mam. <laughs> O, robię to, co lubię robić, <laughs> czyli gram i streamuję. Ulele.
Nie do wiary. Jonah, udało się, widzę most. Cholera!
Wysadzili most. Trzeba będzie znaleźć inną drogę.
Dobra, widzisz ten czerwony dym?
Ta.
Zamierzam to sprawdzić. Unuratu mówiła, że szkarłatny ogień jest jej przeznaczeniem.
Dobra, tylko nie za długo.
Kardynał dwa do sztabu. Most zniszczony.
Dobrze, dowódcy oddziałów koordynują wsparcie pojazdów. Kardynał dwa zapewniasz obserwację.
Potwierdzam. Pamiętajcie, każda szczelina to potencjalne podejście dla przeciwnika.
Więcej helikopterów.
Into the chopper! Oho.
Jasil! Trójca na nich poluje.
Tu Kardynał osiem, mam kontakt wzrokowy z przeciwnikiem. Zmieniam kurs. Kierunek jeden zero pięć.
Dawaj, dawaj, Lara.
Wyznaczyć sektory ognia i za wszelką cenę utrzymać świątynię!
Dobre postępy we wszystkich sektorach, ale tracimy dużo ludzi. Do wszystkich jednostek nie podchodźcie do ścian. Trzymajcie się blisko swoich towarzyszy. Zadbajcie o wspólne sektory ognia.
Okej, okej.
Źródło dymu. Dam radę tam dotrzeć.
Whee! Tal X L, Tal X L.
Gdy szkarłatny ogień wyda dym, odnajdź lustrzane. To przeznaczenie Unuratu? Szkarłatny ogień to ty. Myślę, że powinnyśmy działać razem, by wspólnie pokonać Kukulkana.
Ixchel?
Zarąbiste masz słuchawki gamingowe? Czy, czy, czy kto? <laughs> Ona mówisz? <laughs> No wiesz, musi, musi dobrze słyszeć, nie? Wiesz, ona ma dźwięk przestrzenny piętnaście, piętnaście jeden, nie? <laughs> Queen of the Damned. Aj. <laughs> Tylko osiem D? Kurde, nie, no to musi być szesnaście minimum D, no proszę cię. osiem D tak słabo. Już to szesnaście D, nie? Uwierz mi. <laughs> No, tak trochę to wygląda, nie? <laughs> Trochę to wygląda.
Jonah, mam ze sobą wsparcie. Jasil są tu ze mną.
Co? Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ja też.
Dowódco, mamy kontakt wzrokowy z Croft. Jest z Jasil.
Że co? Skupcie się na zadaniu, wykończcie ją!
Są wszędzie! Potrzebujemy wsparcia! I to już!
Aha, dobra.
Przyślę ci posiłki. Kurwa, kurwa!
Klniesz za bardzo, chamie jeden.
Tu oddział Zeta. Wysoka Rada jest na pozycji. Pilnujemy ich. Powtarzam, Najwyższa Rada jest bezpieczna.
O, o, mają czołg.
Tu Rork. Cała Wysoka Rada jest na miejscu, by osobiście nadzorować wasze zwycięstwo.
Uuu, cała rada jest. Nice, nice.
Utrzymamy linię obrony niezależnie.
Nice, ale chwila przerwy i zaraz do was wracam.